Wciąż pojawiają się nowe leki, między innymi w onkologii i hematoonkologii, niestety często bardzo drogie, stąd problem ich z udostępnianiem dla pacjentów. Ten problem jest nie tylko w Polsce, ale w jaki sposób można ten problem rozwiązać?
Jeśli chodzi o nowe terapie i ich zastosowanie, szczególnie w świetle tego, że nowotwory stają się chorobami przewlekłymi, mamy do czynienia z wielolekową terapią w nowotworach, szczególnie w tych następnych liniach. No jest to bezsprzecznie olbrzymie wyzwanie. I to nie tylko dla polskiego systemu ochrony zdrowia, ale dla systemów europejskich. Ja miałem okazję w zeszłym tygodniu być w Brukseli i rozmawiać z kolegami z Wielkiej Brytanii, z Hiszpanii i z Niemiec, jak do tego podchodzić. Tutaj te polskie rozwiązania czy polskie pomysły są jak najbardziej do zastosowania. Też wsłuchujemy się w te rozwiązania, które są w różnych krajach. Ale na podwórku polskim wydaje się, że taką drogą jest szybka, szybkie przyjmowanie do systemu i do refundacji leków, które utraciły patent, czyli które stają się dużo tańsze, w których jest dużo większa konkurencja, w której możemy oczekiwać, że ceny spadną. Kolejnym jest przesuwanie leków z programów lekowych do katalogu chemioterapii, gdzie swoboda korzystania z nich również w sensie barier administracyjnych dla lekarzy jest dużo większa. Kolejny element, o którym mówił dzisiaj pan minister, to to, żeby część leków stosowanych w onkologii znalazło się w refundacji aptecznej. To jest jeszcze szerszy dostęp i pan minister, że tak powiem, nakreśla ten swój strategiczny czteroletni plan działania właśnie, który miałby iść w tym kierunku. A jeżeli chodzi o stosowanie wielolekooporności, no to tutaj wyraźnie ministerstwo oczekuje używania w dużo większym stopniu instrumentów dzielenia ryzyka po to, aby cena efektywna mogła być niższa. Ta cena oficjalna będzie nadal utrzymywana na, na danym poziomie, natomiast minister chce, jak wyraźnie mówił, stosować kryterium całkowitego kosztu terapii na danego pacjenta w różnych liniach leczenia. W związku z czym te kombinacje, które, które będą łączyły się z akceptowalnym kosztem, no będą jak gdyby dopuszczane do finansowania ze źródeł publicznych. Tutaj minister zwrócił uwagę na jeszcze jeden ważny bardzo element, mianowicie na to, że jeżeli w perspektywie pojawia się utrata wyłączności tej rynkowej czy ochrony patentowej, która jest powiedzmy w perspektywie decyzji refundacyjnej dwu- bądź trzyletniej, to wtedy ministerstwo też będzie dużo bardziej elastyczne, jeżeli chodzi o ten oczekiwany, o tą oczekiwany, o ten oczekiwany spadek ceny efektywnej przy podejmowaniu decyzji. No oczywiście to wszystko jest po to, żeby uelastyczniać farmakoterapię, żeby można było ją indywidualizować.
Żeby razem z diagnostyką molekularną można było trafiać w tych pacjentów, przepraszam, że tak mówię, dla których będzie to najbardziej efektywne. No i po to, żeby ta Polska przesuwała się w różnych badaniach, tak jak w badaniu WAIT, na coraz wyższe pozycje, jeśli chodzi o dostępność refundacyjną, to znaczy, żeby polscy pacjenci mieli coraz szerszy dostęp do terapii, szczególnie tej, która oznacza przełom w medycynie.
Jak wyglądamy na tle Europy, jeżeli chodzi o refundację nowych terapii, szczególnie w onkologii?
Nie wyglądamy jeszcze bardzo dobrze, ale wyglądamy coraz lepiej. A powiedziałbym farmakoekonomicznej. Jak weźmiemy pod uwagę kosztową efektywność, kosztową efektywność, czy raczej coś, co zwiemy affordability, to co jesteśmy w stanie przeznaczyć na leczenie, no to po pierwsze widać, że onkologia jest zdecydowanym priorytetem w tych decyzjach ministra zdrowia o tym, co ma być refundowane. Po drugie, tych terapii jest coraz więcej, na co wskazują porównania międzynarodowe i jeżeli popatrzylibyśmy dynamicznie, popatrzylibyśmy na trend, to Polska na tle innych krajów Unii Europejskiej, bo do tych się porównujemy, wygląda coraz lepiej.